Mamy kolejny tydzień, drogie siostry, drodzy bracia, drodzy przyjaciele, kolejny tydzień zastanawiania się nad pełnią życia. Powiedzieliśmy sobie już dwa tygodnie temu o tym, aby pamiętać, że należy podać rękę naszemu Bogu. Mówiliśmy za słowami apostoła Piotra tydzień temu o tym, aby pamiętać, że posłuszeństwo jest jedynie posłuszeństwem Jego miłości. Tą, jak mówimy staropolskim językiem, powolnością względem czegoś, co kładzie na nas i czego od nas oczekuje. Znalazłem kolejny tekst, tym razem apostoła Pawła, który o pełni życia mówi do nas także. Pozwólcie na cytat, moi drodzy, a pochodzi on tym razem z Pawłowego listu do Efezjan, rozdziału czwartego i tam wiersza trzeciego. Starając się zachować jedność ducha w spójni i pokoju. Inny przekład Pisma Świętego, wypisałem sobie właśnie ten tekst, to znaczy Biblia Tysiąclecia, oddaje to tak. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Myśleliście kiedyś, że owa jedność to właśnie to, czego potrzeba nam bardzo? Myśleliście kiedyś o tym, że jedność wzajemna powinna przede wszystkim dominować w Kościele? Chyba jesteśmy w najbardziej odpowiednim miejscu dzisiaj, w czasie tego nagrania, kiedy mówimy o jedności. Bo Kościół jest takim dobrym sprawdzianem, na ile umiemy być jedno. Jedno w myśli, choć bardzo różnorodni. Jedno w celu, choć przecież mający różne koncepcje i sposoby działania. Jedno z Chrystusem. Bo tylko w taki sposób jedność jest możliwa. Ktoś kiedyś dyskutując ze mną mówił o tym, że jedyną drogą do Chrystusa jest jedność. Ja odpowiedziałem, że jedyną drogą do jedności jest Chrystus. I to prawda. Tak rozumiem ową jedność. Wyobraźcie sobie Kościół, ten nie pusty jak dzisiaj, ale wypełniony po brzeg ludźmi. Kościół, w którym wszyscy mówią o jedności? Może nie. Nie mówią, ale wszyscy czują się jedno, jedną rodziną, rodziną Bożą, ze starszym bratem, którym jest Jezus Chrystus. Interesujące jest to, że apostoł Paweł używa słowa starając się zachować jedność, czy usiłując utrzymać jedność, tak jak oddaje to inny przekład. Jest to niezwykle ważne. Jedność.
To nieproste, bo przecież otoczeni jesteśmy często ludźmi kłótliwymi, ludźmi, którzy mają zupełnie inną wizję niż my, wizję życia, wizję służby, wizję pracy dla Pana i od razu powstają nieporozumienia. I jakżeż trudno o jedność. Chyba wszyscy o tym przekonaliśmy się. Wielokrotnie. Wystarczy tylko wyrazić swoje zdanie, aby powstał ktoś, kto mówi, że nie mamy racji. A przecież być może mamy rację wszyscy. I ten ktoś, kto się nam sprzeciwia, i my. Jeśli miłujemy, to był ten poprzedni krok do pełni życia, pamiętacie? Jeśli miłujemy, bo to stało się posłuszeństwem Jego prawu. Jeśli jesteśmy tymi, którzy uchwycili Go za rękę i trzymają się bardzo mocno. Jedność jest nam niezmiernie potrzebna. Apostoł Paweł, kiedy pisał list do Rzymian, w rozdziale dwunastym, jak dobrze pamiętam, osiemnastym wersecie, pisze o tym, abyśmy, jeśli to możliwe, ze wszystkimi ludźmi pokój mieli. Apostoł dodał faktycznie, jeśli to od was zależy. Czy myśleliście kiedyś nad tym, jak wiele zależy od nas? Jak wiele zależy od naszego uśmiechu, życzliwości, dobroci, chęci służenia drugiemu człowiekowi. Paweł doskonale wiedział, co pisze. Duch Boży, który natchnął go do napisania tego rodzaju słów, faktycznie natchnął go do zwrócenia naszej uwagi dzisiaj, dzisiaj żyjącym w dwa tysiące czternastym roku, tuż u jego schyłku, żyjącym w dwudziestym pierwszym wieku, na to, że jeśli to od nas zależy. Jakże wiele zależy od nas. Drodzy przyjaciele, chciałbym wam życzyć, bo przecież tak się umówiliśmy w jakimś stopniu, że przez ostatnie tygodnie mówię cały czas o życzeniach. Życzeniach na nowy rok, który nastanie. Rok, który kto wie, co przyniesie. Jak bardzo nas szokuje, jak bardzo przybliży do powrotu Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, powrotu, za którym tęsknimy. Jakżeż można by tęsknić i oczekiwać bez jedności? I to jest to życzenie. Pomyślcie, co możemy uczynić dla jedności, skoro apostoł Paweł podaje, że jeśli to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi pokój miejcie. Znałem takiego człowieka. Wiele lat temu odszedł już z tego świata.
Ale znałem go jako człowieka niezwykle dobrego, który szukał okazji do pokoju, do łagodności. Pomyślicie pewnie, że był bezgrzeszny. Nie, tego wcale nie chcę powiedzieć. Pomyślicie, że to był jakiś chodzący ideał, który nigdy nie popełniał błędu. Nie myślcie tak przypadkiem. Popełniał błędy, ale zawsze szukał okazji do sprostowania, do naprawienia, do przeproszenia, do wyjścia naprzeciw. Pan, który oczekuje od nas doskonałości takiej samej, jak doskonałym jest Bóg Ojciec, Pan Bóg zdaje sobie sprawę z tego, że nie osiągniemy jej nigdy, jeśli nie staniemy się ludźmi, którzy poczują i którzy zrozumieją, że jedność możliwa jest tylko dzięki Niemu, mieszkającemu w naszych sercach, zajmującemu nasze myśli, tylko dzięki Niemu, który prowadzi. Nietrudne, bo przecież trzymamy Go za rękę, który udziela mocy. Nie problem, bo mocy potrzebujemy, aby być Mu posłuszni, i który prowadzi do jedności. Mówił kiedyś: Ojcze, tak jak ja jestem jedno z Tobą, tak spraw, aby oni byli jedno ze mną, abyśmy wszyscy byli jedno. Jeśli to możliwe, jeśli to od nas zależy, starajmy się zachować jedność ducha w spójni pokoju. A to jest możliwe, bo Bóg jest zainteresowany udzieleniem nam pomocy, która zmieni wszystko. Spróbujmy. Zachęcam całym sercem. Zresztą mówię to do was, ale mówię zarazem i do siebie. Potrzebuję tego tak samo, jak każdy z nas. Spróbujmy. Dla sukcesu, dla pełni życia, którą Bóg zagwarantował każdemu, kto pragnie. Życzę tego z całego serca. Nigdy nie zapominajmy o tych sposobach na pełnię.